Siema! Dzisiaj inaczej, bo, bo będzie pełny relaksik. Mam zamiar połowić okoni, których już dawno, dawno nie było. Z tego co pamiętam, ostatni raz były chyba w marcu. A naprawdę, naprawdę już chce mi się ich połowić. Jest taki czas, że, że biorą coraz lepiej. Znajduję się na, na główce, na której się wychowałem u nas w Krośnie Odrzańskim. Jest to praktycznie w środku miasta, przy moście. Nie są to może za, za rewelacyjne główki tutaj na tym odcinku, ale okonie tutaj są. Okonie były tutaj zawsze i mam nadzieję, że tych okoni uda mi się dzisiaj połowić. Wędka, jaką przygotowałem sobie na dzisiejsze łowienie, a w zasadzie dostałem od firmy Dragon, to jest Fishmaker dwójeczka do siedmiu gram. Kijek, kijek naprawdę fajny, chociaż ja nie przepadam za wklejankami, a jest to wklejanka. Zobaczymy, jak mi się dzisiaj, mi się dzisiaj spisze. Najwyżej powiem coś na koniec o nim. A jak na razie zacznę sobie łowienie w takiej małej zatoczce, tutaj na Ostrodze, drugiej od mostu. Jest to zatoczka z wstecznym prądem pod brzegiem, a okonie lubią takie miejsca, gdzie woda leciutko muska te kamienie, wypłukuje coś spod tych kamieni. Te okonie wtedy wybierają tam jakieś drobne, drobne robaczki, rybki, które się tam kręcą. Są to świetne miejsca na te, na te, na te drapieżniki. No i myślę, że tak jak mówiłem, zacznę tutaj. Mój zestaw postarałem się odchudzić na tyle, ile było to możliwe. Yy, dobrałem sobie bardzo małej wielkości kołowrotek. Do tego plecionka, plecionka zero zero sześć.
I przypon metrowy z fluorokarbonu. Myślę, że dzięki temu brania okoni będą pewniejsze, zabawa będzie większa. Zmontuję sobie tylko zestaw i, i myślę, że, że, że obławianie zacznę od lekkich główek, zero osiem gramówek, ze względu na to, że jest tutaj naprawdę płytko, bo głębokość w tym miejscu wynosi około osiemdziesięciu centymetrów, może siedemdziesięciu, bo mamy bardzo, bardzo dużą niżówkę. Ale wydaje mi się, że jakieś ryby powinny być. Mamy akurat słoneczko, ukleja się troszeczkę podniosła do góry, co, co na pewno yy, zwiększy częstotliwość brań. A zresztą widzę, że jakieś okonie już się tutaj pojawiają, coś zaczyna ganiać. No zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Niestety słońce wali nam prosto w kamerę, yy, ale akurat jesteśmy w takim miejscu, że nie mogę tego zrobić inaczej. Yy, na sam początek założyłem sobie takiego twistera w kolorze Motor Oil na gramowej główce. Yy, no i co? Robię pierwszy rzut. Możemy umówić się tak. Jeśli w pierwszym rzucie złapię okonia, dajesz mi łapę w górę. Pasuje? Zaczynamy. W pierwszym rzucie, bez żadnych cięć, malutki okonek. Pamiętajcie, łapa w górę.
Często nad wodą zdarza się tak, że, że poplącze nam się plecionka. Musimy, musimy urwać kilka metrów. Tak zdarzyło mi się również, również teraz. Tej plecionki mam około siedmiu metrów, niestety jest już nie do użytku. I absolutnie nie zostawiamy tego nad wodą, nie wolno. Taka plecionka yy, leżąca gdzieś w trawie yy, może uśmiercić bardzo, bardzo dużo zwierząt, takich jak na przykład ptaki, yy, czy, czy jakieś inne zwierzęta, które, yy, które buszują gdzieś nad Odrą, czy, czy nad jeziorem, czy nad jakąś inną wodą gdzieś pod brzegami. Wystarczy, że taka kaczka zaplącze się skrzydłami yy, w pióra, czy, czy, czy na szyję, może się udusić, albo nawet umrzeć z wycieńczenia, jeśli taka plecionka się nie zerwie. Dlatego zabierajmy to ze sobą, nie męczmy zwierząt. No, nie rzucaj się, nie rzucaj. Już drugi okoń dzisiaj. Zobaczcie, naprawdę piękna rybka, pięknie ubarwiona. O, śliczny. Próbowałem tutaj złowić coś jeszcze, ale niestety nie udało się. Były tylko dwa okonie. Jeden w pierwszym rzucie malutki, drugi troszeczkę większy kilka rzutów później. Dużo podskubywania, mimo tego, że jest lekka, lekka główka. Zobaczę, jak będzie zaraz. Najwyżej y, zmienię gramaturę na ciut cięższą, wtedy opad będzie szybszy. Za mną piękny przelewik, ale nie, nie to mnie dzisiaj interesuje. Kieruję się w kolejny basen, nieduży basen. Można rzec nawet, że klatkę. Jest tutaj małżowisko, a okonie, okonie bardzo lubią małżowiska. No i mam nadzieję, że tutaj jakieś okonie będą.
Taka niespodzianka. Rozpoznajecie gatunek? Jest to pan Klenio, który... Ale wariat, ale wariat, no spokojnie, spokojnie. Który skusił się na, na twisterka. Z bardzo płyciutkiej wody, one się tutaj wygrzewają. Ganiają, ganiają ukleje. Od razu go wypuszczam, bo nawet nie wiem, czy ma wymiar. Piękny. Schodzę sobie na kolejną główkę. W tamtym zakolu nie było w ogóle okoni. Był tylko ten jeden klenik. Boże, ile pokrzyw. Się jest w krótkich, w krótkich spodenkach. Przez takie krzaki jest naprawdę ciężko. Jeszcze widzicie pełno, pełno meszek, których jest naprawdę coraz więcej. W ogóle owady, owady u nas w Krośnie nad Odrą to jest takie utrapienie po prostu niesamowite. Zaczynając od szerszeni, os, praktycznie wszędzie. Nawet tutaj niedaleko kiedyś było gniazdo, gniazdo na drzewie. O, wchodzimy sobie w kolejne miejsce. Bardzo cichutkie zakole z niedużą cofką odchodzącą od szczytu, szczytu piachu. Okonie zawsze tutaj były i mam nadzieję, że też będą teraz. Zaczynam wędkowanie na kolejnej ostrodze. Jest tutaj ciut głębiej niż na wcześniejszej. Jest to miejsce, gdzie, gdzie są zatopione korzenie, które widać przy bardzo niskiej wodzie. Teraz jeszcze ich nie widać. Bardzo dużo okoni zawsze było przy tych korzeniach. Zobaczymy, jak będzie teraz.
Jak widać, metoda lekkiego opadu skusiła, skusiła niedużego okonka. Ma więcej niż pół gumy w pysku. Za, zaatakował naprawdę bardzo agresywnie. Od razu go wypuszczam, bo widzicie, jest niewymiarowy. A ja w międzyczasie muszę zmienić sobie gumę, bo ta już jest doszczętnie rozszarpana. Jeden rocznik. Brat, brat wcześniejszego. Na tą, na tą samą gumeczkę. Chciałbym powiedzieć troszkę o metodzie opadu, yy, ale, ale zwrócić uwagę yy, właśnie na łowieniu okoni tą metodą, bo, bo metodą opadu możemy zarówno łowić szczupaki, yy, możemy łowić sandacze. Yy, sandacze łowi się najczęściej, ale, ale jest to również skuteczna metoda bardzo na, na okonie. Yy, typowe jigowanie. Właśnie do takiego łowienia przydaje się kij yy, z wklejką, czyli wklejanka z wklejoną szczytówką. Ten kijek jest do siedmiu gram, właśnie posiada taką szczytówkę, co pozwala nam na y, odpowiednie podanie przynęty y, tak lekkiej, a zarazem poprowadzenie jej i wyczucie, y, wyczucie brania, delikatnego brania okonia, które jest naprawdę, naprawdę delikatne. Y, wklejanki są bardzo dobre do nauki y, łowienia opadem. Ja y, swoją naukę już przeszedłem jakieś trzy cztery lata temu, ale naprawdę bardzo dobrze, bardzo dobrze dalej łowi mi się takimi kijami. Szybki rzut pod drugi brzeg, delikatnymi podbiciami, dosłownie tylko z nadgarstka, tak żeby, żeby tylko podbić szczytówką. Rzut po rzucie czekam, aż przynęta, przynęta uderzy o dno i po każdym podbiciu lub dwóch podbiciach powtarzam to cały czas, czekając na branie okonia. O, piękne branie było, niestety przegapiłem. O, kolejne. Okoń idzie za przynętą w takiej sytuacji. Jest to bardzo dobrze, bardzo dobrze widoczne i bardzo dobrze wyczuwalne.
To jest ten rozbójnik, który, który uderzał, uderzał przed chwilą, no nie warił, uderzał przed chwilą dwa razy w moją gumę. Więc jak widzicie, te okonie, te okonie biorą, biorą bardzo dobrze, tylko, tylko chodzi o to, żeby je wciąć. Przynęta wcale nie jest strasznie mała, jeśli chodzi o okonia. A główka, główka jest bardzo lekka i te okonie tak, powiedziałbym, że troszeczkę się tego boją. Musiałbym ciut zwiększyć opad. Myślę, że zaraz założę... O, piękne branie. Myślę, że zaraz założę główkę yy, dwugramową i spróbuję ciut szybszym opadem. Zobaczymy, czy będą lepsze brania. Jak na razie chcę sobie jeszcze obłowić strefę przybrzeżną wzdłuż kamieni, a wtedy, gdy będę chciał zejść troszeczkę głębiej, zobaczyć, co dzieje się, co dzieje się kawałek dalej, wtedy zmienię obciążenie i, i spróbuję tam. A jak na razie kolejne branie, tym razem strata ogonka, szybka zmiana przynęty. Zobaczcie, tak wygląda guma po, po okoniowym braniu. Nad wodą trzeba kombinować, na tym to polega, ryby nie zawsze biorą tak samo. I wpadłem na taki pomysł, że zmienię rozmiar przynęty na mniejszą, a zwiększę gramaturę z grama do aż dwóch i pół. Myślę, że, że, że akurat dwa i pół, dwa i pół będzie ok. Są to główki X-Fine, V-Pointy, yy, dragonowskie. Według mnie są naprawdę dobre, są na hakach, które się nie tępią, yy, nie łamią. No, używam ich już jakiś czas i naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Założę sobie, tak jak mówiłem, główkę o gramaturze dwa i pół grama. I na, na koniec zestawu powędruje również twisterek, ale tym razem w kolorze, w kolorze perły. Obłowię jeszcze chwilę tutaj i mam do obłowienia jeszcze jedno miejsce, więc zanim zrobi się ciemno, zrobię kilka rzutów tutaj i jeszcze uciekam tam. Wygląda to tak, czyli główka dwa i pół grama, malutki twisterek, dużo krótszy hak. Zobaczymy, czy okonie będą się wcinały.
Moja ostatnia deska ratunku. Twisterek w kolorze fluo. Spróbujemy. No niestety, Odra przez niżówkę jest coraz bardziej uboga. Już sam nie wiem, gdzie szukać ryb, czym się ratować. Wchodzę w ostatnie miejsce. Jest to faszynowy, faszynowy dołek. Było tu zawsze bardzo dużo okoni. Było. Zobaczymy, jak będzie teraz. Mam jeszcze jakieś dwadzieścia minut, zanim zrobi się ciemno. Jest to leszcz, który uderzył w małego twisterka na dwa i pół grama. Ależ niespodzianki dzisiaj. Zobaczcie. Taki lesiu. Leszczyk może nieduży, myślę, że może około siedemdziesięciu deko. Ale, ale śluzu zostawił niczym sum. Ale o sumie już na samym końcu pokażę wam coś, pokażę wam coś naprawdę ciekawego. No chlapie mi śluzem, zaraz będę cały, cały w śluzie, a w pysku malutki, malutki jumperek, główka dwa i pół grama. Taki, taki leszczyk przy okoniowaniu. Bardzo fajny, przyjemny przyłów. Udało mi się złowić takiego niedużego leszczyka. Niestety podczas wypuszczania, gdy już trzymałem go w ręce, rozładował mi się aparat i nie wiem, czy zdążyło, nie wiem, czy zdążyło się nagrać wypuszczanie. A leszczyk akurat w momencie, kiedy to się stało, odpłynął. Musicie mi wierzyć na słowo, nie mam go ze sobą nigdzie w torbie w reklamówce. Nie przepadam za, za jedzeniem ryb, naprawdę wrócił do wody. Spróbuję zrobić jeszcze tutaj kilka rzutów, ale jak widzicie, robi się już szaro. No i wydaje mi się, że okoni już nie będzie. Chyba że uda się złowić drugiego leszcza, to by była niespodzianka. Jeszcze kilka razy machnę i będziemy kończyć. Skończyłem łowienie.
Musicie mi wybaczyć, ale ryby, na które, na które liczyliśmy, nie dopisały kompletnie, nie chciały brać. Jest taka niżówka, że, że naprawdę okonie, okonie strasznie świrują. Nie wiadomo, na co mogę liczyć, czego się spodziewać. Okoni było dosłownie kilka sztuk, chyba cztery, pięć. Jeszcze, jeszcze do tego miałem jednego nagranego, gdzie, gdzie karta pamięci wyświetliła mi błąd. I niestety plik się nie zapisał. Ale jak widzicie, mamy wieczór. Klimat. Robi się klimat typowo nocny. A jeśli noc, to, to oczywiście sumy. Zbliża się pierwszego lipca. Mam duże plany, jeśli chodzi o, o ten miesiąc. Ale jak na razie mm, pierwszego czerwca na rozpoczęciu sandaczowania miałem bardzo, bardzo przyjemny przyłów. Dla mnie przyjemny, dla ryby pewnie nie było to takie przyjemne, ale na szczęście ryba się wyhaczyła, nie została jej przynęta w pysku i, i mogła wrócić spokojnie do domu. Zobaczcie, jak holowałem suma na kiju do osiemnastu gram w dniu rozpoczęcia sanda- sezonu sandaczowego. Zapraszam. Renault Killer na dwudziestojednogramowej główce. Ale jazda. Kijek do osiemnastu gram, wykałaczka. Dużo przeciążone, bo dwadzieścia jeden gram dałem do tego kijka. Plecionka zero szesnaście. Oj, będzie kosmos.
Ale co, sum?
No sum, sum na pewno, no. Pierwszy odjazd kosmiczny, ogonem walił o plecionkę. Żeby się chociaż pokazał, nie?
O to chodzi.
Kurwa. Metra to on też nie ma, nie?
No kurde. Nie mogę go podnieść, masakra.
Nie chce, nie chce się oderwać nawet.
To jest wykałaczka, nie? To jest, nie jest kij na takie ryby. No, żeby radości nie poczuł w tym nurcie, bo... Nie, nic nie mogę zrobić na takim kiju, nie?
Widzę. Ale kij się pięknie gnie.
Kurde. Patrz.
Bo ile śluzu.
Rozgięty hak. O, ale była jazda. Pełno śluzu. Nawet nie wiem, jaka ryba była. No. Jeśli dzisiejszy film i hol sumka Wam się podobał, zostawcie łapę w górę, to naprawdę motywuje do dalszej pracy i do zobaczenia. Hej!